No, nazywam się Michał Stasiński. Dzisiaj podpatrujemy, jak się miewają roboty. Roboty na stacji Olsztyn Główny. Tutaj już usunęli tor na peronie czwartym. Coś tam niby pracuje. O, tak to wygląda. Tam stoi Stadler, skarbek i pociąg, nie wiem jaki. W ogóle wszystko wyłączone. O. Dziwne. O, tam leżą. Teraz. No, tam jest wagon, którego jeszcze nie widziałem, pewnie jakiś służbowy. No, także kończyłem. Chciałem tylko ogólnie pokazać. Do widzenia.